Cześć, witajcie w kolejnym audiologu informacyjnym. Tym razem omówimy kilka tematów związanych z filmami, z częstotliwością ich wrzucania, typami ich, a także o różnych seriach i, i innych zagadnieniach tego typu. Dobra, więc zaczniemy od pierwszego punktu, którym jest częstotliwość wrzucania odcinków. Tutaj ta częstotliwość może, mogliście zauważyć, że się zmniejszyła. W tej chwili na kanale pojawia, pojawia się e, tak jeden, dwa filmiki tygodniowo. <clears throat> I tak e, niestety będzie musiało zostać przez pewien okres czasu. E, ja na to w sumie nie mam żadnego wpływu, nie mogę to zmienić, nawet jakbym chciał. E, przyczyny tego, tak jak zawsze, jest teraz e, nauka, to jest głów-, główną przyczyną, e, która odpowiada tak około osiemdziesięciu procent tej przyczyny, która powoduje, że nie mam czasu na nagrywanie odcinków. No i oczywiście e, gram też w inne gry, więc <clears throat> przez to także tracę czas. No i mam oczywiście życie prywatne. Ale głównym właśnie czynnikiem jest ta nauka, na którą no nie poświęcam może, może ogromną ilość czasu, ale staram się poświęcać jej tyle, żebym, żeby coś ze mnie wyrosło. Dobra, tutaj... Mm, więc tak, jeżeli chodzi o ten punkt, to postaram się wrzucać tygodniowo dwa filmy. Nie, nie mogę tego obiecać, że, że te dwa filmy będą. Może i będzie jeden, może i nie będzie żadnych. Ale postaram się, wiedzcie, że, że ja się nie opierdalam, że jak mam czas, to robię. No i te filmy głównie pojawią się, w, głównie będą pojawiać się w weekend, a nie na przykład w środę. No, no wy macie wtedy więcej czasu. Sam z doświadczenia wiem, że wtedy te filmy docierają do większego grona osób, dlatego właśnie piątek, sobota, niedziela, może, może poniedziałek, jak nie zdążę. Dobra, teraz przejdźmy do kolejnego filmu, czyli jak będą wyglądać filmy. Tutaj w sumie ten punkt jest powiązany z pierwszym punktem. Chodzi o to, że filmy będą tak jak ostatni film o kostce magmy, on był w miarę krótki na temat i właśnie takie filmy teraz będą się pojawiać. Nie wiem, czy to jest dobrze, że, że jest jeden temat omówiony w jednym odcinku w całości, czy źle, ale na pewno odcinki będą, będą teraz na dany temat i będą one tak jakby na mniejszy temat. Nie będą one krótsze, ale będą omawiały mniejszy temat. Taki temat, który ja mogę na przykład szybciej pojąć i szybciej wam w perfekcji wytłumaczyć, bo jak wiecie, zawsze jak chcę wam coś przedstawić, to, to staram się to zrobić jak najlepiej. Nie lubię po prostu, gdy, gdy na przykład przekazuję wam coś z błędami, co, co nieraz mi się zdarza, myślę, że to jest naturalne, ale zawsze staram się przekazać wszystko bezbłędnie i w jak najlepszy sposób. Um, tutaj właśnie mi wpadł do głowy jeden punkt, który nie mam na liście, więc sobie go dopisałem. Ok, Kolejnym punktem będzie hardkorowa seria. Ta seria się odbędzie, z tego co wiem, będzie miała bardzo mało, bardzo mało edycji, tak jak mówiłem. Chcę ją zrobić jak najczystszą, czyli bez, bez w sumie niczego, żadnych dodatków. Jedyne co będzie miała w chwili obecnej, to co wiem, to intro i, i może jakąś ścieżkę dźwiękową w pewnych momentach, ale to wszystko. No i może cenzury, jak będę przeklinał. Chyba że nie chcecie, ale myślę, że myślę, że mm, będzie bardziej odpowiedni, jak dam cenzury. Ym, czyli ta seria się pojawi i ona się pojawi także wtedy, jak, jak będę miał czas. Yy, w sumie, znaczy nie. Ona się pojawi wtedy, gdy, gdy zacznę grać. Bo ja na razie nie gram. Yy, ale tak jak mówiłem, hardkorowa seria nie, nie będzie mi zabierać czasu. Ym, nie, to jest skomplikowane. Kurde. <laughs> Dobra, pomińmy to. Lecimy do kolejnego punktu. W każdym bądź razie ta seria nie będzie wpływać na przykład na te normalne filmy, na częstotliwość ich wydawania. Dobra. Aha, dobra. Kiedy będzie następny film? Następny film będzie albo jutro, czyli sobota, albo w niedzielę. Jutro jadę do pewnego miejsca i mnie nie będzie przez pewien okres czasu. Wracam całkiem późno, około dwudziestej czwartej, więc, więc prawdopodobnie będzie w niedzielę. W niedzielę gdzieś po południu, zależy, zależy czy jeszcze w sobotę sobie na nim, na nim tutaj nad nim popracuję, czy zrobimy, zrobię to w inny dzień. Dobra. Następny punkt, czyli ktoś do mnie dzwoni, zaraz wracam i zaraz będziemy kontynuować. Dobra, wróciłem po godzinnej przerwie z LoLem. Rundka w LoLa i kontynuujemy punkty. Ciekawe, czy mi się głos zmienił tak przy okazji. Dobra, zaczniemy od, od znaczy skończymy na przedostatnim, czyli mm, kolejny odcinek, ten odcinek, co będzie właśnie w sobotę lub w niedzielę, będzie luźny. Bo jak wiecie, jest tutaj tak jakby są dwie partie u mnie na kanale. Część lubi takie odcinki luźne, dużo żartów, z zbędnym, po prostu takie dłuższe filmy, na przykład z zacinaniem się, a część woli takie profesjonalne, bardzo krótkie, bardzo dokładne. I te, dwie, te dwa fronty, one się ciągle z, z, ze sobą ścierają w komentarzach, ja to ciągle czytam i nadal nie rozstrzygnęliśmy, kto, kto, kto tak naprawdę jest w większości.
Ci, co wolą profesjonalne filmiki, czy ci, co wolą, czy ci, co wolą właśnie takie na luzie filmiki. I dlatego ostatni filmik z kostką magmy, on był ten, to był właśnie taki krótki, profesjonalny, ze, ze scenariuszem, ze wszystkim. A następny film też będzie o potworku, nie powiem wam jeszcze o jakim. Będzie, będzie na luzie, czyli co to znaczy na luzie? Na luzie to znaczy, że nie, przygo- nie przygotowuję się tak do tego, co będę omawiał, czyli nie dowiaduję się, znaczy dowiaduję się wszystkiego, ale nie dowiaduję się ponad wszystkiego. Bo ja zazwyczaj dowiaduję się, tak staram się dowiedzieć więcej, na przykład czytam wszystko o danym, danym zjawisku, wtedy je przedstawiam. A tutaj przeczytam na przykład tylko te główne informacje i potem spróbuję wam jakoś to przekazać właśnie w tej luźnej formie. Zobaczymy po ocenach. Ja zawsze orientuję się po ocenach i po, po, dodaniu, po dodaniach do, ulubione, do ulubionych tego filmu, jak i po komentarzach, które filmy preferujecie. Z samych statystyk, jeżeli chodzi o oceny, to wynika, że bardziej lubicie te, te profesjonalne filmiki, te nudne filmy, jak to niektórzy mówią, ale z komentarzy wynika, że jednak lubicie te luźne filmy z żartami. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać w następnym odcinku. Ja jestem ciekawy. No i będę po prostu się kierunkować tym. Może będą tak na zmianę, jeden raz na luzie. Można też zrobić tak, że po prostu poradniki będą profesjonalne, na nie na luzie, czyli ze scenariuszem ustalone na temat, a na przykład seria, znaczy seria, znaczy tak jakby seria i tak będzie na luzie, ale to tak jakby było, byłaby równoważnikiem tego, że yy, ale na razie jej nie ma, więc nie ma równoważnika. No w każdym bądź razie zobaczymy, co z tego wyjdzie. Yy, Okej, myślę, że myślę, że opisałem wszystko. Można by było jeszcze wspomnieć o nowym wyglądzie YouTube'a. Yy, Niektórzy mówią, że, że im się nie podoba. Ja w sumie bardzo, bardzo dobrze się przystosowuję do wszystkiego. Yy, Nie robi dla mnie to większej różnicy. Na pewno stracił YouTube klimat ten, ten który niósł ze sobą stary, stary wygląd. Możliwe, że ten nowy wygląd także stworzy pewien tam klimat. Miejmy nadzieję, że nie będzie to taki klimat, no, jaki panuje na Facebooku, który mi osobiście się nie podoba. Możliwe, że większości Was się podoba, ale każdy może mieć swoje zdanie. Trochę dziwna jest tutaj strona główna. Znaczy, może nie dziwna, po prostu jest dla mnie po dwudziestu trzydziestu minutach przebywania na YouTube jeszcze niezrozumiała. Ale myślę, że po, po dwóch, trzech dniach będzie to, będzie to uczucie, jak, jakbym przeglądał stary YouTube.
Okej, aha, jeszcze możecie napisać w komentarzach, co sądzicie, co sądzicie o tych nowych wyglądach kanału, bo jak widzicie, mój kanał jest, jest w, star-, w starym interfejsie YouTube'a, czyli jest to stary tak jakby motyw, ale są też te nowe motywy, które wykorzystuje na przykład Rock, czy no, no, znam tylko Rocka jak na razie, nie przeglądałem innych kanałów. No, możecie tam zobaczyć u niego, jak to wygląda, powiedzieć, napisać w komentarzach tutaj, co sądzicie o tym. No i dobra, więc teraz wasze zadanie jest odnieść się do każdego z punktów. Możecie odnieść się do jednego punktu. Oczywiście, jeżeli macie konto, jeżeli nie macie konta, to niestety nie możecie skomentować tego filmu. No piszcie, co sądzicie o danych tematach, które omówiłem w tym filmie. No, jakieś propozycje możecie rzucać, jakieś możecie hasła rzucać. Wszystko, co chcecie. Ja postaram się to przeczytać. Możliwe, że na kilka, na kilka jakichś pytań odpowiem. No i dobra. Aha, jeszcze zapomniałem o czymś, o czymś ważnym. Prawie bym zapomniał. Na szczęście, na szczęście mam. Więc tak, chodzi o, o to, że dużo ludzi chce... Mam takie dwa filmy, które na pewno zrealizuję, ale z czasem. Pierwszy film będzie o alchemii, znaczy jeden z tych filmów to jest film o alchemii, a drugi o czarowaniu przedmiotów. To są dwa... Niektórzy mogą powiedzieć, że te dwa tematy, one są trudne, ale nie są jakoś ogromne trudne. Ale ja wam powiem, że tak jak ja to chcę przekazać, czyli z wszystkimi szczegółami, z najmniejszymi drobnostkami, to to jest praca na, na tydzień. Na tydzień dla jednego zagadnienia, na przykład dla alchemii. Ja na razie tego tygodnia nie mam wolnego, żeby to wszystko ogarnąć, żeby, żeby sperfekcjoni-, sperfekcjonalizować moją wiedzę yy, od, na ten temat. Kurde, ja tu o Minecrafcie mówię o, jako o jakiejś nauce. Boże, co się ze mną dzieje. W każdym bądź razie, yy, na razie wiedzcie, że, że jest to w planach i będzie to, będzie to naprawdę, jak już powstanie, dobry odcinek. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Ale na razie, na razie nie będzie takiego odcinka. Może za tydzień, może za dwa, może dłużej. No nie wiem, zależy, zależy jak tam będzie z nauką. Więc dobra, teraz ostatecznie yy, kończymy dzisiejszy audiolog. Kartkę można odłożyć. Yy, ja dziękuję wam za obejrzenie. Tak jak już wcześniej mówiłem, za wysłuchanie. Tak jak już wcześniej mówiłem, od, proszę o odniesienie się do każdego z podpunktów w komentarzach, jeżeli macie konto. Możecie, jak chcecie, ocenić filmik, jeżeli wam się spodobał, albo jeżeli nie, to też możecie ocenić. No i dobra. Dobra, więc ja jestem Patryk, dzięki za obejrzenie tego filmu, ale wystrzeliłem teraz. Zapraszam do kolejnych filmów jutro lub pojutrze i pozdrawiam. Miłej gry.